Przez okno sielskiego dworku Fredry nadal dobrze widać Polskę. Chciałem panów zapytać, czy tak, czy widać i jaką Polskę?
Zrobiłem ćwiczenie z moimi współpracownikami i wypisałem wszystko przeciwko zgodzie. Nie będzie to długo trwało, krótko przeczytam. Przeciwko zgodzie w Polsce także, a może szczególnie przeciwko zgodzie w Polsce. Żeby było na odwrót, bo zgoda to kicz. I widzicie Państwo kicz zgody w każdym wypadku, jeśli na przykład mówimy o pojednaniu między narodami, między Polakami a Niemcami, między Polakami a Rosjanami po katastrofie smoleńskiej. Słuchamy, czujemy, że niby tak trzeba i mamy takie poczucie, coś to okienko fredrowskie jest takie zbyt ładnie wymalowane, prawda?
Ja też jestem przeciwko zgodzie, to znaczy zgoda w dzisiejszych czasach nic nie wyjaśnia. Nie o zgodę chodzi w tym wszystkim. Jeżeli chcielibyśmy tą Polskę zobaczyć inną, to jej problemem dzisiejszym jest to, jest akceptacja różnic. I to jest w ogóle współczesny program, problem, prawda? To znaczy właściwie społeczeństwo nie jest w stanie współżyć ze sobą, jeśli nie zaakceptuje, że inni są inni, że nie wszyscy mają taki sam pogląd na, na gospodarkę, ale na religię i, i tak dalej, i tak dalej. Że dopiero od akceptacji tych różnic, czyli od akceptacji takiego, takiego zdania, które w Polsce w ogóle nikt, ogromna część społeczeństwa i tradycja, i cały, cały nurt polityczny ogromny zaakceptować nie chce, od akceptacji takiej prawdy, że polskie, polskie są, są różne Polski. Co więcej, zawsze były różne Polski. Zawsze były różne Polski. Dopiero od tego zaczyna się właściwie y, współżycie społeczne y, y, i jakaś możliwość dogadywania się.
To widać wyraźnie, że nie ma zgody w sprawie zgody. Natomiast, i to w pewnym sensie mnie tak znowu bardzo nie dziwi. Natomiast chciałbym wrzucić jeszcze jeden, jedno słowo klucz, o którym na samym początku mówiłem do, do, do panów sporu. To znaczy słowo, fredrowskie słowo, czy, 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 czy obraz z, z komedii Fredry, mianowicie mur. Chciałem zapytać panów, jaki, Gdzie są, gdzie, czy to jest jeden mur, czy jest wiele murów, gdzie przebiegają mury w dzisiejszym społeczeństwie polskim?
Polacy się specjalizują w budowaniu murów i właściwie trochę ostatnio polityka polska polega na, na budowaniu muru, prawda? Uważam, że to jest głównie wina jednej strony, ale i drugiej stronie często to sprzyja. I rzeczywiście mury są czymś okropnym, bo jakby są symbolem tego, że, że rzadko udaje się przez nie przeskoczyć.
Są potrzebne nam nowe mury, a stare wszystkie do wyrzucenia. Po, w ostatnich dwudziestu latach mieliśmy trzy mury. Pierwszy mur dzielił komunistów i postkomunistów od solidarnościowców i postsolidarnościowców. Ten mur został zamieniony gdzieś około dwa tysiące czwartego dwa tysiące piątego roku poprzez bardzo sprawną sztuczkę medialną, absolutnie osadzoną w naszych dzisiejszych możliwościach i okolicznościach. Na mur, kto jest za Polską liberalną, a socjalną. Mur wydawałoby się fałszywy, a zbudowany, bo technologie marketingowe pozwalały zbudować nowy mur dosłownie w ciągu kilku miesięcy. A potem zbudowano trzeci mur. To jest mur między tymi, którzy lubią Jarosława Kaczyńskiego, a tymi, którzy lubią Donalda Tuska. Pozostali mają się zdecydować.